Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Wszyscy wiedzą, że lata 60. pozostawiły po sobie cenne dziedzictwo, takie jak niezapomniane filmy, ciekawe piosenki i prawdziwe czterokołowe arcydzieła. Te samochody są nadal jednymi z najbardziej lubianych samochodów wszechczasów. Oto ich nazwy i cechy charakterystyczne. Wspaniałe samochody z lat 60. Nie każdy miał szczęście osobiście doświadczyć bajecznych lat 60., ale każdy, kto choć raz usłyszał opowieści swoich rodziców lub dziadków, dostrzeże magię tego okresu. Pasja ta obejmowała każdą dziedzinę, od kina po muzykę i kulturę, w tym motoryzację, która w tamtych latach przeżywała jedną ze swoich złotych epok. Samochody z lat 60. są w rzeczywistości bardzo często piękne i pełne uroku, przeznaczone do tworzenia historii w miarę upływu dziesięcioleci. W rzeczywistości nie trzeba być szczególnym ekspertem, aby rozpoznać ich miękkie, smukłe i eleganckie linie niemal na pierwszy rzut oka. W szczególności niektóre z tych modeli odniosły coraz większy sukces i są znane nawet dziś, wchodząc bezpośrednio w mity i cele najbogatszych kolekcjonerów. Wśród niezapomnianych samochodów z lat 60. znajdują się Alfa Romeo Spider Duetto, Porsche 911, Jaguar E-Type, Lamborghini Miura S, Shelby AC Cobra 289 i Shelby Mustang GT350 Convertible, Ferrari 250 Kto, Alfa Romeo 33 Stradale, Aston Martin DB4 GT Zagato, ADS GTS 2500, Bizzarrini 5300 GT Strada, Iso Grifo 7 litre, Lamborghini Miura P400S, Maserati 5000 GT i wiele innych. Biorąc pod uwagę ich rzadkość, ceny tych kultowych samochodów osiągnęły poziom niedostępny dla zwykłych śmiertelników. Spośród wymienionych, najtańszy model kosztuje około 200 tysięcy euro. Przyjrzyjmy się im razem, podzielone według roku i ważnych szczegółów, dla których są wyjątkowe. 1960, Aston Martin DB4 GT Zagato i Maserati 5000 GT. Stworzony w 1960 roku Aston Martin DB4 GT Zagato jest najbardziej ekskluzywnym modelem w historii, który został zbudowany w zaledwie 19 egzemplarzach. W szczególności jest to DB4 GT zmodyfikowany, zwłaszcza pod względem masy, przez producenta nadwozi z Lombard. Ten sam rok i znaczenie dla innego kultowego samochodu lat 60., Wyrafinowanego Maserati 5000 GT, wyposażonego w silnik V8 o pojemności 4,9 cm3 pochodzący z wyścigów i przystosowany do użytku drogowego, który w tamtym czasie był najbardziej pożądanym samochodem przez miliarderów. 1961, Ferrari 250 Kto i Jaguar E-Type. W 1961 roku narodził się słynny i prestiżowy Ferrari 250 Kto, wciąż jeden z najbardziej ukochanych i wymarzonych samochodów wszechczasów, zaprojektowany przez Giotto Bizzarriniego do wyścigów, został wyprodukowany w mniej niż 40 egzemplarzach i wykorzystuje silnik 3.0 V12 o mocy około 300 koni mechanicznych, pochodzący bezpośrednio z 250 Testarossa. Co niewiarygodne, jeszcze rzadsza jest jego ewolucja, Ktos S64. W tym samym roku na rynku pojawił się również słynny Jaguar E-Type, znany również jako XKE lub nawet XK, który pozostał w produkcji do 1975 R. Jest to samochód, który stał się legendarny ze względu na swój rewolucyjny charakter pod względem konstrukcji, właściwości jezdnych i estetyki. 1962, Shelby AC Cobra 289 AC Cobra 289, urodzona w 1962 roku, jest najbardziej lubianym samochodem marki w historii, z dobrze wyważonym silnikiem 4.7 V8 Forda, który jest łatwy w prowadzeniu i odpowiedni dla każdego. Jest to samochód tak samo kochany, jak i z niespokojną karierą, ale po wielu modyfikacjach jest nadal sprzedawany do dziś, pomimo wszystkich zmian własności brytyjskiej marki. 1963, Porsche 911 i ADS GTS 2500. Wśród kultowych samochodów lat 60. Porsche 911 jest naprawdę wyjątkowym modelem, stworzony w celu zastąpienia 356 z 1948 roku i wywodzący się z Volkswagena Beetle, początkowo opierał się na nowoczesnej koncepcji masowej produkcji, ale w rzeczywistości był oferowany na rynku w zdecydowanie wysokiej cenie. Faktem jest jednak, że jego charakterystyczne linie i ekskluzywność sprawiły, że był to udany, a przede wszystkim długowieczny model. Rok 1963 był m.in. rokiem ADS GTS 2500, prestiżowego wyścigowego wariantu GT 2500, napędzanego silnikiem 2,5 cm3 o mocy 249 km, Zaprojektowany przez Carlo Chiti i Giotto Bizzarrini, samochód miał na celu przeciwstawienie się hegemonii Prancing Horse. 1964, Bizzarrini 5300 GT Strada. W 1964 roku na rynek trafił Bizzarrini 5300 GT Strada o unikalnym designie, wyprodukowany w zaledwie 133 egzemplarzach. Był w zasadzie Iso Grifo A3C, wyścigowym wariantem lombardzkiego supersamochodu zaprojektowanego przez Giotto Bizzarriniego. 1966, Alfa Romeo Spider Duetto i Lamborghini Miura P400S. Alfa Romeo Spider, powszechnie znana jako Duetto, to sportowy samochód z otwartym dachem, który wszedł do produkcji w 1966 r. Jeden z najbardziej znanych modeli mediolańskiej firmy, jest również najdłużej produkowanym w jej historii, ponieważ pozostał w produkcji do 1994 r. Z nie mniej niż 28 latami nieprzerwanej produkcji podzielonej na cztery serie. Ten sam rok, ale inna charakterystyka dla innej czterokołowej legendy lat 60., a mianowicie Lamborghini Miura P400S, zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Genewie w 1966 roku, odniósł bezprecedensowy sukces, pozostawiając odwiedzających bez tchu i zapoczątkowując nową erę w sektorze samochodów sportowych. 1967, Alfa Romeo 33 Stradale. Rok 1967 był rokiem Alfy Romeo 33 Stradale, również bardzo ekskluzywnej, ponieważ wyprodukowano tylko 18 egzemplarzy. Był to pierwszy samochód produkcyjny z pionowo otwieranymi drzwiami i silnikiem 2.0 V8 o mocy 234 km. 1968, 7-litrowy Iso Grifo, Lamborghini Miura S i Shelby Mustang GT350 Convertible. W 1968 roku narodził się Iso Grifo 7 litre, być może najbardziej udany wariant supersamochodu z Lombardii, wyposażony w potężny silnik 7.0 V8 Chevroleta o naprawdę niezwykłej mocy 435 koni mechanicznych. Ten sam rok, inny dom, ale taki sam urok dla Lamborghini P400 Miura S, zaprezentowanego na targach motoryzacyjnych w Turynie z silnikiem 3.9 V12 o mocy 376 koni mechanicznych, zamiast 354, większą ilością chromu i nieco większym bagażnikiem. Wreszcie, trzecim samochodem specjalnym 1968 roku był Shelby Mustang GT350 Convertible, ulepszony wariant otwartej wersji Forda Mustanga C, z bardziej eksploatowanym silnikiem 4.9 V8, następnie 5.7 od 1969 roku, połączonym z czterobiegową manualną skrzynią biegów lub automatyczną, również czterobiegową. A WordPress Komentar Hello World.